No, Bary, chodziło o talerz? Powiedz prawdę, po co przyszedłeś się przytulać do ciotki? Chodziło o ten talerz, co tu przed chwilą stał, tak? I myślałeś, że jeszcze stoi, ale on już nie stoi. No nie, on już nie stoi. Wszystko jest tu, w brzusiu. Zjedzone. Co tam, baryłka? Co tam, baryłka? Co? No co? Co, baryłko, kochanie? Co? No ciepło jest. Powiedz, przyznaj się, nie? Ciocia ci założyła obrożę na poranny spacer i dopiero sobie przypomniała, że trzeba ją zdjąć. Co to za ciotka? Co to za ciotka niedobra? Jak mogła? No, no. Jak mogła? Biedna baryłka. Biedna baryłka. Taki baryłka. Co tam przytula się? Co, myszko?